Cześć, witajcie moi drodzy, naprawy i udoskonalenia. Dzisiaj sobie zrobimy, zaczniemy tak materiał nietypowo, wybierając się do pługa Gregoira. Szkoda, że nie wziąłem metrówki, może wyżej jakąś gałązkę wezmę. Już tak okiem rzucę tutaj. Czeka mnie zmiana też w BS-ie klepiska tego od separatora. Dwie przyczyny. Pierwsza to ta blacha i druga, cztery pierwsze płaskowniki są zgięte. Jeszcze jakoś tam bym to w środku wyprowadził, te klepisko, co chodzi o same płaskowniki, ale problem polega na tym, że tam to nie ma tej blachy i tak czy owak, czy chcę, czy nie chcę, muszę te klepisko po prostu wyjąć i wymienić. Tym bardziej, że to jest dobre klepisko, także już tam nie będę nic kombinował, tylko po prostu przyłożę. Dobra. Teraz tak, ja muszę się dostać jakoś do małego Gregoira Bessona. Mianowicie chcę zobaczyć tutaj te kółko, piastkę, ono jest zaspawane na krótko. Płaskownik. Ja się zastanawiam, moi drodzy, bo tutaj to bym se nawiercił, ale drugą nogę musiałbym zbudować. Tu jest tak zrobione, żeby była krótsza półośka. Dobra. MTZ? Leci Belarus. A, dobra. W takim razie, moi drodzy, ja wezmę może sobie kółko, ewentualnie pójdziemy z powrotem z tym kółkiem do pługa. A no takiego kapcia mam ogólnie. Z tego względu, że tamte kółko jest za wąskie i pasowałoby po prostu zrobić drugie koło. I właśnie dlatego się zastanawiam, czy tamto wykorzystać, czy po prostu drugie zrobić ogólnie. Bo sztaby mam z jeszcze klejnego, także może z tamtej sztaby bym coś dobrał w zamian. No, wymiar koła to jest ten sam praktycznie, co chodzi o wysokość. Może troszkę tam mniejszy, ale to bez wpływu teoretycznie. Co chodzi o użytkowanie. Piastka bodajże powinna pasować z chyba klejnego, tfu, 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 co ja mówię. Chodzi mi o piastę koła. To jest pasówka zgrabiarka teoretycznie. Szkoda, że polskie zgrabiarki nie były na tych kapciach, bo to by wpłynęło na użytkowanie, a nie te o kurde Ale to powinno być to samo, nie? Piastka. Ja jeszcze powinienem mieć gdzieś z pasówki jeszcze jedną sztukę. A na pewno mam. Tylko się zastanawiam. Zaraz, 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 muszę pomyśleć. To jest z tego. To ja nie będę miał. Ja mam tylko ten. Czyli będę musiał coś nowego kombinować. Ale to zaraz sobie zobaczę. Dobra. Położę na boku najwyżej. Skoczymy na drugą stronę, tam na złom. Ale się kura. No pięknie wyglądasz. Na pewno się... Nie ma tak się dobrze pogrzebać. Dobra, bo ta z malucha nie będzie. Dobra. No tak, tylko mi zostało z tego jedynie, kurde. Czyli ja piasty koła nie będę miał w takim razie. Bo ja swoją pasówkę pociąłem, więcej takich elementów nie mam. Czyli będzie trzeba albo gdzieś na złomie dorwać jakąś starą zgrabiarkę i upitolić jej koło, albo po prostu samą drugą to zamówić, piastę. Ewentualnie, no zresztą mam nawet tą pękniętą, chodzi o to, o ten element. Myślałem, że wywaliłem. Jak nie, to sobie spręta po prostu. A sztaby mam tutaj gdzieś, tylko ciekawe, są gdzieś sztaby. Tylko ciekawe, czy to by było to samo, bo ta gruba taka jedna tam była. Ja mam wszystkie, bo ja ich... A nie, jedno brałem do ściągacza. Robiłem ściągacz z jednej sztaby do bizona. He. He. Kurde mać, trzeba będzie poszukać ewentualnie w tym złomie, czy mam, czy nie mam. Jak nie, to też będzie trzeba gdzie kupić na złomie tą sztabę grubą od koła sklejnego, czy tam Neptuna. Ja sobie przymierzę to ogólnie, czy to będzie to samo, ale powinno być to samo. Ewentualnie, bo tam co, dwa miejsca na Seger, czy jak to jest ogólnie? Nie, tu jest tego na jedno na Seger z czoła, miejsce na łożysko, tu ograniczenie, no i tu ograniczenie przetoczone. Także nawet z pręta zwyczajnego FI 30 można by było wytoczyć. Powinno być to samo, zaraz się okaże. Hehehe. Ale ci draka dopiero.
No. Ja myślałem, że będzie pasować, bo to my kupiliśmy te kółko przy okazji. Czyli to nie jest to samo. Piasta. A ciekawe, piasta koła z malucha. Dobra, ja się zastanowię, bo to z Meleksa czy z czegoś jest ogólnie te koło, bo my jak jeździliśmy za stołem dębowym na no prawie Podkarpackim, to kółko jest podkarpackim, w Nisku kupiliśmy. A stół w Modliborzycach byliśmy kupić dębowy stół do domu. Dobra, to będę wiedział, że to na pewno nie będzie to. Bo i coś mi się zdaje, że tak jak ja mam w przyczepce samochodowej te piasty. Bo środek możliwe, jakbym suwmiarko, ale suwmiarko nie zmierzę, tylko ewentualnie metrówko, to pewnie będzie piasta koła malucha. Ewentualnie tutaj. Dobra, ja się popytam znajomych, czy ktoś nie ma gdzie z piasty jakiś z malucha, żebym to sobie mógł zastosować. Bo to Melex, nie wiem co to jest dosłownie. <laughs> Nie miałem z tym pojazdem nigdy styczności, gdzie jaki wózek golfowy, czy co to kurde, to ja nie mam pojęcia totalnie. No ale kółko nie fajne, bo ono nie będzie się wrzynać. O ile ono jest ośmiopłócienne? Ośmio? Czy sześciu? Nie, chyba szóstka. Ale to jest mało ważne, mówię, tutaj będzie pod tym względem lepsze, bo po prostu ono się nie będzie wrzynać mi przy orce w ziemię, tak jak tamto właziło dziś, jak była bardziej miękka ziemia, to po prostu to właziło. Dobra, moi drodzy, z tego względu, że sytuacja jest nieciekawa i ja też muszę z niektórych rzeczy jednak sobie porezygnować. Myślałem, że wyjdzie fajny ten rok będzie ogólnie, że tak jak poprzedni, że jakoś pomimo tych drogich nawozów, tego wszystkiego, okazała się jedna wielka, no powiedzmy sobie szczerze, sorry za określenie, chujnia. Myślałem, że kupię silnik do Sowieta. Naprawdę ja mam projekt w głowie, no ale nie wydolę finansowo, moi drodzy, tutaj i tyle. Chciałem zrobić swap, ale chyba sobie jednak niestety odpuszczę. No finansowo to mi zje, moi drodzy. To jest wydatek, jakby nie było 2,5 tysiąca złotych, przynajmniej tak do 3,5 tysiąca sam silnik Perkinsa by kosztował. Reszta oprzyrządowania. Wiadomo, że nie musiałbym teraz, ale chyba nawet sam silnik będzie mi ciężko kupić. Nie wiem, jeszcze się zastanowię, czy oś do przyczepy tutaj, bo tak teoretycznie, powiem wam, się zastanawiam. Chciałem to zrobić, to już tak, no funkcjonuje, bo funkcjonuje w tym układzie, tak? Trzeba uważać po prostu, co chodzi o jazdę, a chciałem poprawić mobilność tej przyczepy, żeby to było lepiej, co chodzi o dla samego ciągnika nawet włożenia, bo dwunastka z tym sobie spokojnie śmiga, tylko jest problem, że jest oś za daleko, ciężko się cofa tym ustrojstwem.
No i nacisk jednak na zaczep jest potężny. Tutaj bezapelacyjnie trzeba by było po prostu oś przesunąć o te w stosunku 60 do 40%, a w tej chwili jakieś mamy prawie 80%. Oś na tyle to jest za ciężko dla traktora. Już jak się nasypie, dwa zbiorniki BS-a tu wchodzą, spokojnie dwa zbiorniki BS-a lądują zboża. Jest za ciężko i myślałem właśnie, żeby oś przesunąć. Blacha tu jest taka, moi drodzy, że to jest konstrukcja samonośna. Jak na pewno powiem gdzieś później może kilka słów, albo będzie trochę to w innym, powiem w innej realizacji, co chodzi o samo omówienie przyczepy. Jak dobrze pójdzie, bo na razie temat jest cichy, ale no nie wiem, miałem zapytanie, także no też trochę czasu minęło, może to będzie kontynuowane, nie wiem, na razie ja sam jestem tego ciekawy, nie będę wam może zdradzał na razie, bo myślałem, że to znacznie wcześniej mogło wyjść, ale okazało się, że chyba to nie wyszło, ale nie będę wam o tym mówił, co i jak właśnie miało być pod tym względem. Ja to mówię, tylko co jedynie takie już własne tego projekty, to oś przesunąć bardziej do przodu, zaczep zrobić po prostu już w innym miejscu, żeby ten dół już taki nie był, tylko maksymalny prześwit też utworzyć tutaj w tej przyczepie, bo to jest przyczepa, wróć, paszowóz, jako paszowóz był do niskich obór i dlatego jest opuszczony, on siedzi w dole praktycznie. No taka jego była konstrukcja też, oczywiście nie mogłem znaleźć na rynku odpowiedniej konstrukcji, musiałem brać to, co było, tak, ogólnie i tyle. Ale tu jest taki materiał, że można by było spokojnie to zrobić i zaczep do tej płyty, bo to płytą można spokojnie też nazwać, jakby nie było. Zrobić tutaj zaczep i po prostu to troszkę przebudować, żeby to było wygodniejsze do samej jazdy. I to już by mi wystarczyło na sam kołach od samochodu ciężarowego, samochodu tira, tylko poszukać jakichś oczywiście kapci, oś tam około 1000 zł, to jeszcze tutaj mogę się z tym zastanowić, powiem wam, moi drodzy, co chodzi o to. Jeszcze takie szmery, bajery. W przednim moście muszę olej sprawdzić w Fergusonie. Tu poprawić uszczelniacz. Końcówkę na pewno. Muszę zobaczyć do tej końcówki tutaj. Powiem wam, jak go kupiłem. Ja bez przerwy jeździłem, tak jak ktoś ma może z was Fergusona, to będzie wiedział o takim po prostu czujniku progowym, co kontrolkę nam wyświetla od smarowania skrzyni, gdy jest za niskie ciśnienie, wywala. I to jest podłączone przez taki rezystorek czy coś, nie wiem, czy to jest opornik, czy co to jest tam dokładnie. Ja tego nigdy nie rozcinałem, także nie wiem, co tam znajduje się w tym. To wygląda, jakby kabel był zlutowany i po prostu jakąś rurkę wsadzony, a tam jest odpowiedni element elektryczny.
I to miałem bez przerwy bezpiecznik włożony, <laughs> także to takie pominięcie, nie? Że przykręcam zapłon i już traktor jest w gotowości, czyli oszukanie systemu. Ja teraz to podłączyłem normalnie do czujnika, okazuje się, że wszystko jest ok. Nie wiem, dlaczego ja tak jeździłem od początku, no ale to mniejsza. Szyba. Też będę musiał tutaj gdzieś, nie wiem, może na dniach albo wieczorkami będę sobie przychodził. Ten zamek jeden metalowy, bo to był dorabiany, mam dwa drugie zamki kupione tutaj ten. Traktory w miarę potękowane, wiecie, przez tę sytuację, jaka była, też sobie musiałem kupić paliwa, ale to może w rolniczym vlogu bardziej się skupiamy teraz oczywiście na jakichś sprawach technicznych. Tak, ja wziąłem sobie dwa łożyska, ale powiem wam, jest trochę lipa, bo będę musiał używać kleju do łożysk, niektóre łożyska wychodzą przyluźno. I będę musiał po prostu łożyska wklejać w koła, na klej brać po prostu łożyska i wtedy montować, bo tutaj nie chcę jakieś tam robić lipy. Jeżeli coś mi się nie podoba, nie chcę ten. Zobaczę jak ten. Tutaj chodzi o te wszystkie napinaczki, moi drodzy. Tu mamy podemontowane. Tak, ja zapomniałem, jak to się nazywa, ten materiał, z którego są wykonane tulejki. To nie jest plastik, tylko jakoś to